Dzisiaj znów środa, więc pora na kolejny film z serii Środa Dzień Moda. Tym razem opiszę działanie czterech modów do Project Zomboid. Jeżeli nie wiesz, jak instalować mody, to odsyłam Cię do tego filmu. Obejrzyj też poprzedni film z ciekawymi modami do Project Zomboid. Pierwszy mod polega na sprzątaniu piętra naszej bazy z ciał zombiaków. Gdy rozprawimy się z zombiakami, trzeba będzie pozbyć się ciał, żeby nasz bohater nie zaczął chorować. W tym pomoże mod po prostu wyrzuć ich przez okno, który dodaje funkcję wyrzucania zombiaków przez okno. Prosty i przyjemny mod. Drugi mod to Maximum Display Bars, który doda do gry paski stanu naszej postaci. Dzięki temu zobaczymy nasze zdrowie, głód, pragnienie, wytrzymałość, senność, stres, nieszczęście, nudę, temperaturę, panikę, rozwój choroby, przeciążenie, a także poziom kalorii, białka, tłuszczy i węglowodanów. Te paski możemy sobie dowolnie modyfikować i przestawiać. Można na przykład przenieść pasek zdrowia, ustawić go w poziomie, zwiększyć jego szerokość i długość i umieścić nad paskiem broni. Można również pozmieniać kolory pasków wedle uznania. Da się również przenosić wszystkie paski naraz. Opcji jest bardzo dużo, a jeżeli dla Ciebie to za dużo, to możesz skorzystać z moda Minimum Display Bars, który oferuje mniej pasków. Na pewno chociaż raz zdarzyło Ci się odwiedzić Biedronkę. Spójrz na wnętrze sklepu w Zomboid. Czego tu nie ma? Nie, nie chodzi mi o słodziaki. Nie ma tu wózków sklepowych, ale mamy na to moda. Do dyspozycji dostajemy dwa rodzaje wózków, które różnią się między sobą tylko wyglądem. Wózek ma czterdzieści dziewięć pojemności i oczywiście sto procent redukcji wagi, no bo nie dźwigamy wózka na plecach, tylko go pchamy. Ewentualnie wózek mógłby zmniejszać prędkość chodzenia, im więcej się do niego wsadzi, ale no takiej funkcji nie ma. Z wózkiem możemy chodzić, biegać i sprintować, a gdy zostaniemy zaskoczeni przez zombiaka, wystarczy wyciągnąć broń, a postać od razu puści wózek i będzie gotowa do walki. Tak jak mówiłem, drugi typ wózka różni się tylko wyglądem i ma takie same statystyki. Czasami denerwowało mnie, jak musiałem wysiadać z samochodu przed bramą do mojej bazy, otwierać ją, wracać do samochodu, przejeżdżać przez bramę, wysiadać, zamykać bramę i znów wsiadać do samochodu. Na szczęście znów w tym pomagają mody. Automatic Gate Motors daje możliwość zdalnego otwierania i zamykania bramy. Krok pierwszy. Najpierw musisz znaleźć czasopismo, wszystko o automatycznych bramach. Po przeczytaniu możesz stworzyć dwa przedmioty. Kontroler automatycznej bramy, który wymaga elektryki na poziomie dwa, i silnik automatycznej bramy, który wymaga elektryki na poziomie trzy i naprawy pojazdów na poziomie cztery. Następnie potrzebujesz pręty spawalnicze, wystarczy jedna paczka, palnik gazowy i maskę spawalniczą. Jak masz to wszystko, stworzysz motor automatycznej bramy i posiadasz czwarty poziom spawania, to możesz teraz wmontować motor do bramy. Krok drugi to połączenie kontrolera do bramy. Będzie potrzebny śrubokręt i klucz nastawny. Następnie kliknij prawym przyciskiem myszy na bramę. Teraz możesz zmienić nazwę bramy, jeśli chcesz i oczywiście musisz kliknąć Połącz kontroler.
Krok trzy. Bramę teraz trzeba zasilić. W tym celu włóż do bramy dowolny akumulator samochodowy. Krok cztery. Sprawdź, czy działa. Kliknij prawym przyciskiem myszki na kontroler w ekwipunku i wybierz opcję Użyj. Teraz możesz otwierać i zamykać bramę zdalnie. Ale możesz to robić jeszcze łatwiej. Umieść kontroler na pasku, który możesz aktywować na przykład przyciskiem trzy. Oprócz otwierania bramy, żeby łatwiej wjeżdżać samochodem, możesz też wykorzystać automatyczną bramę w walce z zombie, bo otwierając ją z daleka unikasz ugryzienia i możesz odciąć część zombiaków i po kolei ich eliminować. Z mojej strony to już wszystko. Jeżeli ten materiał Ci się podobał, to zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Na razie.